Cześć kochani, witam was. Słuchajcie, sobota dwudziestego lutego, lecę do pracy. Tego wam nie mówiłem, mam jedną sobotę pracującą w miesiącu, także rzeczywistość jest całkiem inna, bo generalnie sobie powiedziałem, że jeżeli przyjadę do Polski, to nie będę w sobotę robić, no ale zobaczcie. Jest jedna sobota w miesiącu, także ubieram się i lecę. No i co? Słuchajcie, dowiedziałem się dużo rzeczy wczoraj w tej pracy, których generalnie wcześniej nie wiedziałem po przyjęciu mnie do tej pracy, że mam odpowiedzialność finansową. Czyli jak wysyłam wszystkie paczki.
Ja też będę um, kochać mój tatę, jak już będę do pracy.
Słuchajcie, mam odpowiedzialność finansową. Poczekajcie, wyjdę z domu. Uuu, na spiku lecę. Magda tutaj jest.
Uuu, elegancko.
Borys jest. Zawożą mnie do pracy generalnie i sami jadą na basen. Oj, chodź, chodź, synku. Myślałem, że ty jeszcze czekasz, a ty chcesz być przed kamerą. Słuchajcie, mam odpowiedzialność finansową, o której się dowiedziałem generalnie wczoraj, także moja umowa się kończy za trzy miesiące. Nie wiem, czy w niej zostanę. Głęboko nad tym się zastanowię. I tyle, co chciałem wam powiedzieć. Sobota za granicą.
O, patrz, to jest mój Snickers.
Mhm, papierek. Za granicą czasami soboty nie robiłem, mimo to, że płacili razy półtora. A tutaj zobaczcie, w Polsce muszę iść za takie pieniądze, nie? Także sam jeszcze nie wiem, co mam zrobić. Dużo w komentarzach mi piszecie, że yy, generalnie dużo w komentarzach...
A. Jeśli widzisz, co ja robię?
Dobrze, dziękuję, synku. Dużo w komentarzach mi piszecie, że żebym znalazł lepszą robotę, także... Uuu, ale ślizgo.
Wow! A ty widziałeś, że ja zrobiłem to.
Także najprawdopodobniej może jej poszukam. Ale zobaczymy, jaka będzie pełna wypłata, także pozdrawiam was i, i do następnego.
Oj. Pa!
Dzisiaj coś tam dorzucę i nagram. Chcesz coś powiedzieć, Borys? I to i tak muszę zniżyć.
Tak, on, jak ty nie subskrybujesz, no to ja wiem, gdzie ty będziesz mieszkać, a potem um, dać ci klapsa na dupę.
Ojejku. Te klapsy cały czas mu po tej głowie chodzą. Dobra, pozdrawiam, hejka. Cześć. Cześć kochani, witam was. Słuchajcie, generalnie tak, yy, tak szybko dogrywam, żeby, żeby wam powiedzieć w sumie, że już jestem po pracy.
Jest godzina czternasta, Magda po mnie przyjechała. czternasta trzydzieści, także mówię, oddalę się od domu i chwilę nagram. Słuchajcie, nie wiadomo jak to z tą pracą, czy z niej zrezygnować, czy nie. Jak już mówiłem, jest ta odpowiedzialność. Nie mówię, że jest od razu nacisk w tej chwili, żebym od razu kasę oddał, jak jakiś błąd popełnię. Pewnie to będzie od czasu, kiedy będę tam gotowy. No ale nie byłem o tym poinformowany, także nie wiem, co z tym zrobię. No co, popracuję na pewno trzy miesiące i podejmę jakąś decyzję. Słuchajcie, generalnie jeśli chodzi o budowę tego naszego domu, bardzo dużo mamy komentarzy, komentarzy typu, żebyśmy się tam nie budowali. Wiecie co, nie wiem, co mam zrobić. Mogę generalnie, co jedynie mógłbym zrobić, wstrzymać budowę, chociaż inwestycja już jest mocno pchnięta. Generalnie jest wydane dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych, a łopata nie jest wbita. Te koszty wam wszystkie przedstawię, jak będzie, jak będzie już budowa ruszać. Także jak widzicie, wstrzymać ją to jest no ciężko dla mnie, nie? Mógłbym ją wstrzymać, jeżeli podacie na przykład coś sensownego, jeżeli macie na myśli, bo ja też to rozważam, żeby te pieniądze gdzieś w coś zainwestować. Jeżeli macie tam jakieś biznesy albo coś w tym rodzaju, także podajcie parę przykładów w komentarzu, czy, czy by było można tak pieniądze bezpiecznie gdzieś ulokować. Słuchajcie, na ten dom funty już wszystkie wymieniłem, będzie to ponad siedemset tysięcy, już wiem to na pewno. Yy, bo słuchajcie, jest taki generalnie plan awaryjny, bo jeżeli, bo jeżeli bym z czymś poległ, typu żeby mi się tam nie podobało, ale to generalnie mi może się nie podobać, a komu innemu może się podobać, także wiecie, zawsze mógłbym yy, ten dom, który wybuduję, sprzedać, nie? Także to jest mój taki plan awaryjny w głowie. Bo słuchajcie, jestem w miejscu na przykład bardzo blisko yy, od mojego domu, który ja buduję. Tutaj się budują domy szeregowe. I chyba ich będzie trzydzieści sześć, ale nie chcę skłamać, może pięćdziesiąt parę, bo tu jest pierwsza część, później tu będzie lecieć druga część. No i słuchajcie, ten dom szeregowy najtańszy, który będzie można kupić, to będzie kosztował osiemset pięćdziesiąt tysięcy, a najdroższy dziewięćset pięćdziesiąt. No to jeżeli tak sobie pomyślałem, że jeżeli ja wrzucę swój dom siedemset, za działkę dałem sto dziesięć, także chyba mój dom będzie atrakcyjniejszy, mimo że będzie przy garażach, przecież ja ogrodzę się murem, nie? Także sam nie wiem, jak to będzie. W sumie zobaczymy, jak to będzie. No co, co wam mogę powiedzieć? Yy, deprecha jakaś u mnie się tam utrzymuje. Czasami budzę się taki zły w tej Polsce. Czasami uśmiechnięty. Czasami jakiś dobry komentarz dostanę z motywacją. No i cieszy, nie? Takie coś.
Słuchajcie, jeżeli jesteście ze mną, yy, dajcie łapkę w górę. To naprawdę motywuje do działania. Czytam wasze wszystkie komentarze. Yy, z tym funtem fakt pośpieszyłem się tem, ktoś jak mi pisał, już mówiłem w innych filmach, żeby trzymać te yy, funty do końca tego lutego. No bo on tak mi powiedział, że w połowie w kon- albo w końcu lutego będzie, będzie podejdzie do góry, także troszeczkę się pośpieszyłem. Sprzedałem resztę pieniędzy. pięćdziesiąt trzy tysiące chyba, czy pięćdziesiąt dwa, już tam nawet nie pamiętam, i za pięć czternaście, później wskoczył na pięć osiemnaście, ale mm, wiadomo, przy takiej kwocie to już jakiś tam pieniądz jest, chyba z trzy tysiące, ale nie wiem tam. Nie obliczałem dokładnie, tylko tak zerkałem. To jest, słuchajcie, nieruchomości są sprzedawane bardzo szybko tutaj u nas w Bydgoszczy. Z tego co patrzyłem na internecie, te nieruchomości, połowa już chyba jest sprzedana. A generalnie co jest? No, połowa była sprzedana, jak ja się orientowałem, to jeszcze na etapie fundamentów. A zobaczcie, lecą teraz ze ścianami. Nie patrzą, czy mróz, czy nie mróz. Generalnie widziałem to, jak robi, zalewali wszystko w minus. Nie wiem, do ilu tam minus piętnaście mogą lać, bo tam są jakieś domieszki. No ale ja generalnie nie chciałbym takiego czegoś kupić, jeżeli bym wiedział, że to jest tak budowane. No a z tą, co do jeszcze tej pracy wrócę, że nie wiadomo, czy tam zostanę, no bo słuchajcie, jest... No wbijam się dzisiaj ten pierwszy raz, rozumiecie, do tej pracy. W tą sobotę. Generalnie co tam? Dziewiąta godzina. Krzyczę do szefa dzień dobry, bo on tam na sklepie siedział. On: Emil, Emil, chodź tu się przywitać, nie? Przytulił, rękę podał. Mówi, tam ci drożdżówkę. Klakson się popsuł komuś czy coś? Tam ci generalnie mówi do mnie, drożdżówkę kupiłem, wypij sobie kawkę. Także atmosfera jest fajna, ale pieniądze wiecie jakie. No ale jak mówiłem, poczekamy na pełny miesiąc i zobaczymy, zdam relację. No dobra, to na tyle, co chciałem wam powiedzieć, co słychać u emigranta w Polsce. Czuję się normalnie jak na jakiejś emigracji w swoim własnym kraju. Yy, wrzućcie, kochani, komentarz motywujący albo taki dołujący. Zobaczymy, co tam macie na myśli, co mam zrobić. No i co, czytam i rozważam, nie? Także pozdrawiam was, gołąbki, trzymajcie za mnie kciuki, budowa niedługo rusza. Tylko jak śnieg stopnieje, nie? Pozdrawiam, hejka, trzymajcie się, cześć.